Dzieci kontra rodzice, Magia świąt. Święta już za niedługo, może będą takie nietypowe, zobaczymy, kto to wie. No ale mamy już grę świąteczną. Komu się spodoba, to może zakupić, żeby na święta mieć. Jeszcze zdążę w takim razie. Dzieci kontra rodzice, tak. Nowość od wydawnictwa Kangur. Tutaj kilka rzeczy starszych, ale już za to sprawdzonych. Dobre maniery. To jest bardzo fajna rzecz, wydaje się. Szczególnie na jakieś takie pogadanki wychowawcze dla nauczyciela. Kalambury zawsze dzieci też lubią. Nieważne jakie kalambury, ważne, żeby było, żeby można było zaprosić dzieci, tak? Z tego co widzę, że gramy standardowo, tak? Dla rodziców, dla dzieci i walczymy między sobą, tak? Karty na zmianę bierzemy, odczytujemy pytanie. Jako punkt to karta i gramy, aż z każdej talii będzie po 5 kart zejdzie, tak? Są też pułapki, czyli oddanie kolejki, więc generalnie standardowe zasady dla dzieci kontra rodzice. Dzisiaj w takiej formie świątecznej. Tu widzimy wydawcę, Kangur. Bardzo dziękujemy za produkt. Od 6 roku życia, 52 karty, 208 pytań, dwie pułapki, instrukcja. No i zaraz oglądamy. Dzieci pytają rodziców, rodzice pytają dzieci. O, dzieci pytają rodziców, powinno być trudniejsze, chociaż to różnie bywa. Tu nie jest generalnie jakiś taki wygórowany poziom tych pytań, bardziej takie rozrywkowe są, ale też mądre. Wzgardzony, okryty chwałą, śmiertelny król nad wiekami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami, to fragment kolendy, której będziemy, widzę 4 pytania na każdej karcie, to po jednym przeczytam. Jaką formę ma opłatek? Jest i tu forma. Co z łaciny oznacza słowo wigilia? Całkiem fajne pytania. Co z języka łacińskiego oznacza słowo kolenda? Dużo takie o historii, ale takich ciekawostek. Czym prawosławni dzielą się w Wigilię? Jak nazywa się czas, który poprzedza święta Bożego Narodzenia? Jaki zespół wykonuje piosenkę pod tytułem Last Christmas? Wham, tak?
Kto był pierwszym pierwowzorem świętego Mikołaja? Biskup Miry. A Mira to w Turcji bodajże. Który dzień jest ważniejszy? 24, 5 czy 7 grudnia? No 25, tak? To jest pierwszy dzień świąt. Ile dni obejmuje okres świąteczny w Grecji? W którym kraju wymyślono zdobienie drzewek? W Niemczech, tak? Tannenbaum. W Polsce najpopularniejszym gatunkiem drzewka świątecznego jest świerk, się okazuje. Z czego robi się tradycyjne polskie bombki? Ze szkła. Te tradycyjne, tak? Czyje święto obchodzimy 26 grudnia? Świętego Szczepana. Jak początkowo nazywano świąteczne drzewko? Haile Christ. Co tu mamy? Jaką długość mogą osiągać dorosłe karpie? Nawet 100 cm. Którego dnia obchodzony jest w Wielkiej Brytanii tzw. Boxing Day? 26 grudnia. Obecnie Nazaret leży na północy Izraela. Co w Hiszpanii jest odpowiednikiem opłatka? Hałwa. Jakiego koloru jest kwiat gwiazdy betlejemskiej? Czerwonego. Gdzie zostały wykonane pierwsze bombki choinkowe w Niemczech? Na ile języków i dialektów wytłumaczono kolędę Cicha Noc na 300? Gwiazda polarna jest elementem gwiazdozbioru Małej Niedźwiedzicy. Kraina historyczna leżąca pomiędzy Galileą a Judeą to Samaria. W jaki dzień przypada Wigilia w 2030 roku? We wtorek. Karta pułapka, oddaj kolejkę rodzicom. Tu jeszcze jedna karta. Ile zwrotek ma kolęda Bóg się rodzi? 5. Teraz rodzice pytają dzieci, więc takie pytania bardziej pod dzieci, bardziej na luzie, łatwiejsze. Co leży pod choinką w Wigilię? Prezenty, tak? Co wkłada się pod wigilijny obrus? Sianko. Czy prezenty są najważniejsze w czasie świąt? Nie. Jak nazywa się odpowiednik świątecznego Mikołaja rozdający prezenty w krajach wschodnich? Dziadek Mróz. Jak nazywa się tradycyjna dekoracja choinki? Włos anielski. Jaki pojazd ma święty Mikołaj? Sanie. Kiedy obchodzone jest w Polsce Boże Narodzenie? 25 grudnia. Która z potraw nie powinna znaleźć się na wigilijnym stole? Kurczak.
Przez co zwykł wchodzić do domu Mikołaj, gdy zechce zostawić nam prezent przez komin. Tradycyjną rybą na białym stole jest karp. Jakie nakrycie głowy ma święty Mikołaj? Czapkę, tak. Odmiana kolendy o wątkach zaczerpniętych z życia codziennego to pastorałka. Co wkładano do żłóbka? Siano. Jakie ciasteczka są bożonarodzeniową tradycją? Pierniczki. Który owoc stanowi również ozdobę choinkową? Jabłko. Czym zakończona jest czapka świętego Mikołaja? Pomponem. Królową polskich stołów nazywana jest sałatka jarzynowa. Z ilu kul śnieżnych składa się zazwyczaj bałwan? Z trzech. W jakim mieście w Laponii mieszka święty Mikołaj rowaniem? Czy świerk to drzewko iglaste? Tak. Jak nazywają się pomocnice świętego Mikołaja? Są śnieżynki. Wigilia jest z kolacją. Ile kilometrów jest z Betlejem do Jerozolimy? 10. Ile bombek powinno znaleźć się na choince? Ile chcemy oczywiście. Czy karp jest popularny na święta? W innych krajach nie. Pułapka i uwaga, kto rozpoczyna przełamywanie się opłatkiem? Najstarsza osoba przy stole, ewentualnie gospodarz. Takie dwie talie dla starszych i dla młodszych. Oczywiście można się wymieniać. Całkiem fajne, bo dużo ciekawostek, dużo historii. W święta obchodzimy, tak? Boże Narodzenie hucznie generalnie. I no, są ulubione święta większości z nas. Natomiast niekoniecznie my wcale jakoś dużo o nich możemy nie wiedzieć, więc warto zawsze jakieś historyczne wzmianki, chociażby te z łaciny, co oznaczają różne terminy związane ze świętami, warto wiedzieć. Ciekawostki bardzo fajne, tradycyjne, historyczne, tak, związane z kulturą, z ceremoniałem, z wiarą oczywiście. Magia świąt, dzieci kontra rodzice. Dzięki.